Frostki i będzie zajebiście.
Nie mają.
Nie mają kit.
A, mają Żigura. To Katsu będzie musiała rzucić dwa w takim razie.
A! No dobra.
Nie, ja rzucę granat i ona wrzuci ten.
A, w sumie też plan.
A to ma cooldowna?
Czekaj, czekaj. Rozwalmy wszystkie okna, żeby nie wiedzieli.
A w które rzucamy?
E, w lewe. E, le- lewe drugie. W to.
Dobra.
Dobra.
Start throwing! Katsu, dawaj swoją umiejkę.
Dawaj, wrzucaj tam, wrzucaj tam, go.
Dawaj boosta. Szybko poszło.
O!
Jason is back.
Najważniejsza jest sprawa T B S.
Idealnie, bo zaczęliśmy grę.
Wiedziałem.
Drugą.
Właśnie zone-tapowałem dwóch typów z Bozji.
Jest tego...
To prawie jakbyś miał w tej broni dwa pociski.
I to jeszcze dwa, i to jeszcze dwa heady.
Weird. To prawie jakby oni razem mieli dwie głowy.
No tak.
Weird.
Tak działa człowiek. Where is last enemy?
Nad nami chodził? Wydaje mi się, że nad nami ktoś chodził, ale nie wiem. A nie, to tu chodziłeś. Bo to chyba skan.
Nie no.
Jest skan. To jest skan. Hmm.
Podejrzewam, że to dron.
No tak, tylko gdzie? Tam się coś dzieje.
Roger. Ty, to tam gdzie byłem dopiero.
Gdzie jest ten dron?
O nie, <laughs> mój trzeci frag.
O,
A to był klas jeszcze.
Powróć.
o Jezus!
Oj, biedny.
Możesz sobie wpisać.
A.
R T X trzydzieści sześćdziesiąt. trzydzieści sześćdziesiąt dopisz.
Tutaj?
Michał.
sześćdziesiąt sto razy
Yy, O C. Ale nie ma tam innych wersji? Wpisz sobie trzydzieści sześćdziesiąt i zobacz, co ci wyskoczy.
Help?
E, dobra, to nie, to masz zwykłą.
Mam na
Z wersją O C.
Overclocking.
Dobra, zajebiście. Z wersją O C.
No nie.
Dobra.
O, mam defa. A! I sprzedałem kosę Fince.
Mm.
Anyone home?
System.
Coś tu jest.
Ty, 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 ty masz tam ten, bombę?
Tak.
Bomby? Nie wiem.
Nie, do, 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 do
Nie pytaj, co tu się stało, ale, <laughs> ale się wydarzyło.
Wy, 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 wyjdź, coveruj mnie, coveruj mnie.
A! A! O!
Szybki mur. <laughs> Chodź, idziemy się ukryć, idziemy się ukryć, chodź.
Mówisz? Dobra. Czekaj, bo jestem wolny.
Waiting for the kaboom. Jak on wybuchnie, to będzie tak cudowne.
<laughs>
Michał. Sokollo zabił typa z defuzem, nie? W pokoiku.
Nie, to ja nie zabiłem jej.
A ja przeniosłem tam moje E D D.
Nie, to de, tego typa z defuzem zabiła Aruni, ja zabiłem Finkę, która była obok.
A, Aruni. Quick E D D moving.
Jest Rico Kapu!
Ba.
O, mają, mają tu.
Let's go.
Let's go!
Muszę skitać drona w bardzo śmieszny sposób.
Jezu. To jest... Właśnie powiedziałeś mój wet dream w tym momencie.
They know? They don't know. Zajebiście.
Dobra, mają pulsa, jebać go.
<laughs>
Proszę tylko, żeby nie mieli frostki i będzie zajebiście.
Nie mają.
Nie mają kit.
A, mają Żigura. To Katsu będzie musiała rzucić dwa w takim razie.
Dobra.
A! No dobra.
Nie, ja rzucę granat i ona wrzuci ten.
A, w sumie też plan.
A to ma cooldowna?
Czekaj, czekaj. Rozwalmy wszystkie okna, żeby nie wiedzieli.
A w które zrzucamy?
E, w lewe. E, le-, lewe drugie. W to.
Dobra.
Dobra.
Start throwing! Katsu, dawaj swoją umiejkę.
Dawaj, wrzucaj tam, wrzucaj tam, go.
Dawaj boosta! I did it. A!
Ała. <laughs> A, cholera.
Plance?
Czy to naprawdę kurwa zadziałało?
Jakie to było dobre! Prawie jakby ta gra była dalej taktyczną grą, nie?
Straciliśmy...
Tak, teraz już wiem, że to jest hatch.
Zabiłem kogoś, Jezu, udało mi się.
Wow, nice.
Woo!
O.
Okej, po prostu przyszli do ciebie, okej.
Lol.
Dead? I'm gonna plant.
Mina.
Tam coś widziałam.
Ale co trzy fragi zrobił Blitzem?
A, jest tu, jest tu, w prawo. Nie, to Katsu mnie powaliła!
Nieprawda.
Nie ty, dobra. Jest, jest za ścianą.
Czekaj, pull out.
Lewo, Karola, full lewo.
Ja już odbiegłam od tego, co za bullshit.
Wróciłaś do tego, Karola.
Jak wróciłam do tego? To w ogóle nieprawda.
Wróciłaś do tego.
Fuck my life.
Miałam tu jakiegoś wejścia?
Jest na, jest na wprost ode mnie, tu. Wychyla. Mogłeś plantować.
Boże moje.
Jest, jest tam na lewo. Mógł, mógł przejść, uważaj.
Słysz mi?
Essa frajerze. Tryhardzie jebany.
Tu jest! Smoke.
Gdzie jest tu, kurwa?
Na pingu!
Myślałem, że w korytarzu. Nie widzę pingu.
Bo, bo ja nie mam czasu popatrzeć przez ścianę, gdzie jest ping. Ja patrzę tam, gdzie goś może mi wychylić.
Nie, ja myślałam, że widzisz ping, no. No.
Następnym razem powiedz, że jest, nie wiem, na prawo.
Pomiesz- pomieszczenie.
To będę przynajmniej mniej więcej wiedział, gdzie, gdzie ten. W skrócie wina randomów. Widzisz, właśnie umarł, jego wina. A nie, zabił. Ta kanapa jest przebijalna?
Nie. Ale...
Sokola, kanapa, ściana, typ, okej.
Hmm?
Okay.
Hmm?
Jak chłop zniknął. O nie, uciekać szybko.
Ty tam...
Jak on nie zdech?
Chłop tam zniknął.
O, to są schody.
Biją mnie.
Miałem przedronować.
Okej. I think I will take it. <laughs> Weź mi ospinguj, tak z ciekawości zetką, gdzie ona jest.
I tu jest. Ona nie wie, czemu ja gram Twitch ciągle?
A to są jakieś nóżki.
Trochę się cykam wchodzić, z racji, że mają Caveira, nie wiem, czy mi ktoś jeszcze nie piknie. Dobra, raz kozie śmierci.
Me.
Raz, raz koziemy.
Hello. Me.
Karola, wy... Karola wygrała.
Nie ma jej tu już, gdzie ona jest.
To jest tarcza!
Wychylacie.
Ludzie, to idzie na co.
Wychylacie. Idzie, idzie tu. Nice.
Dobra info.
Dobre info. Wychylacie, idzie tu.
No, proste, że tak. Dobra info, dobre pingi, stary.
O, Karol. Czekaj, bo się zgubiłem na dronie.
Zlękłam się tego drona.
Flashbang!
No nie.
It's... Oj!
Bum.
He's gone.
Bum. Zalepić to okno? Nie.
Oj!
Mam defa.
I don't care about your bullshit, my friend. No i patrz, kolejny co się cofa, nie?
Mam defa.
It's spinjitzu. No, don't, don't do monkey.
Nie wiem, ale mam, mam defa.
Fajnie. O! Mogę ja...
Ła.
Którędy?
Nad nami jest.
Podłogę. To jest Aszka, nie?
Nie wiem, rzuciłem ją Pokebola.
Let me. Let me. O, znasz mi cię.
O jasny chuj.
Siema. Oj!
Nie spoty...
Woman! Nie, zostaw mnie. Ja chcę spin... Ja chcę spinjitsu.
Uciekła.
Why are you running?
Ja zginę i tak, ale...
Woman! Woman! Oj! Woman!
Tu jest, na dworze, na dworze.
Oj! Dawaj, postaw mi Claymora. Z której ona była strony? Tu, siema.
Nie, o Jezu.
<laughs> Zobacz to, zobacz to, jaki toksik.
<laughs>
O Jezu!
Oh no.
Fajnie masz strój dopasowany nawet.
No, Jezu.
No, bardzo lubię, jak to wygląda.
I ten mój, i ten mój kask.
He's evil. Evil Krzakman. What the fuck, Clash.
Clash noob! Nie powiem, kto uciekał od klaszki.
Wiesz, co jest najśmieszniejsze?
Że?
Nikt z nas z tobą nie grał. Ty grałeś solo klaszką.
Wam ci.
A! Ale mnie chłop spuszował.
Tu jest.
Czekaj.
E...
Jest na jedynce. No a na B jest.
A, okej. Niech sobie będzie.
Na jedynce znowu. Jest cały czas na B. Jakbyś go spuszował, to mamy go dokładnie na kamerce.
Mhm.
O, mniej więcej tu. Mniej więcej obok jedynki na B.
Tu jest.
Weź mu wyjść w Prefire, on leży za A, za bombą A.
Klęczy.
A czekaj, tu nie ma tego.
Wiesz, gdzie jest. Nice.
Nice.
Cześć, tu jeszcze raz ja. I na koniec tego filmu chciałem wam podziękować za obejrzenie go. Jeśli wam się spodobał, zostawcie jakiś komentarz na dole i zostawcie łapkę w górę, żeby e, może podbu- pomóc mi wbić jakby trochę statystyk na tym filmie, żeby może wróciło do algorytmu, bo chcę rozwijać kanał. E, plus jeszcze dodatkowe króciutkie ogłoszenie, że jeśli e, widziałby to jakiś twórca, który miałby dosyć duży kanał, to szukam pracy jako montażysta. Nie za darmo, ale dogadać się możemy. Jeśli ktoś byłby zainteresowany, to piszcie na maila podanego w, tam w opisie i prawdopodobnie wrzucę go też tutaj w, w opis. W sensie no w opisie kanału jest normalnie, ale postaram się go też wrzucić. No, więc z mojej strony to na tyle. Trzymajcie się, do następnego razu, cześć.